Hej, musimy porozmawiać.
Cześć, jasne. O co chodzi?
Wydaje mi się, że coś ukrywasz. Wczoraj zauważyłam coś dziwnego.
Dziwnego, ale co? Przecież nic się nie dzieje.
Na pewno, bo wczoraj, kiedy zostawiłeś telefon na stole, zobaczyłam, że ktoś o imieniu Michał napisał do ciebie. Dzięki za wczoraj, było niesamowicie. Powtórzymy to?
Michał? Ojej, to, to nic takiego. To tylko kumpel z pracy. Chodziło o grę, graliśmy razem online.
Graliście razem online? Serio? To ciekawe, bo otworzyłam tę wiadomość. Michał pisał o niesamowitym pocałunku. Masz coś do powiedzenia?
Dobra, może to trochę dziwne, ale mogę to wyjaśnić. On jest po prostu żartownisiem. Zawsze sobie coś dopowiada, to było na żarty.
Na żarty? Chłopaku, mam screeny. To nie wygląda jak żart.
No dobra, przyznaję, pocałowaliśmy się. Ale to nic nie znaczyło, serio. Byłem pijany, to był głupi moment.
Pijany? Z facetem? Wow, tego się nie spodziewałam. Ale wiesz co? To nie koniec. Michał do mnie napisał.
Michał napisał do ciebie. O czym?
Chciał mi podziękować za pomoc w ustawieniu was razem. Mówił, że w końcu się przełamałeś i wyznałeś mu uczucia.
Co, to jakaś pułapka? Ty to wszystko zorganizowałaś?
A jak myślisz? Wiedziałam, że coś jest nie tak, od kiedy zacząłeś znikać wieczorami. Postanowiłam pomóc ci odnaleźć siebie.
Nie wierzę. Ty to wszystko wymyśliłaś?
Tak, bo zasługuję na kogoś, kto będzie szczery. A ty zasługujesz na Michała, skoro to on sprawia, że jesteś sobą.
Ale ja... Co teraz?
A teraz idź do niego. On czeka w kawiarni. Powodzenia.
Ty naprawdę jesteś niesamowita.
Wiem, Sigma wychodzi na prowadzenie. Trzymaj się.